Rzeczy, których nie chciałam za bardzo zapisywać. I wiecie co? W mojej rzeczywistości, jak ja czegoś nie chcę, to wszechświat powie i, i mimo wszystko tak mówię, no dobra, ale zapiszę, bo chcieli. To wiecie co? To wszechświat tak zrobi, że nie będę mogła zapisać. I tak było. Nie mogłam tego zapisać. Więc, więc myślę, że nie mogę nic robić wbrew sobie. Ostatnio mówiłam, ale nie wiem czy... No i nie dało się zapisać. Dokładnie, ale powiem Wam lepszy numer. Powiem Wam, ja już to tutaj mówiłam. Um, Moja przyjaciółka chciała, żebym pojechała z nią do wróżki. No i ja się zgodziłam. Zadzwoniłam do tej wróżki, a ta wróżka dwieście kilometrów od nas mieszka. Zadzwoniłam do niej, umówiłam nas na kolejny tydzień. Mati, też jesteś tu pierwszy raz, to się cieszę, że tu jesteś. Umówiłam nas na kolejny tydzień. I um, no ale tak umówiłam, mówię, kurczę, w ogóle tak głupio, ja to już tak, to, to już nie jest moje, żeby jechać do jakiejś starej cyganki. Tak nie do końca mi to pasowało, ale mówię, dobra, obiecałam, nie? Obiecałam, to pojadę. I słuchajcie, um, ta wróżka kazała mi do niej zadzwonić, potwierdzić, że na pewno będziemy. Więc mówię, dobra, to zadzwonię dzień przed. Zadzwoniłam do niej, potwierdziłam, powiedziała, że okej, ona na nas czeka. Słuchajcie, w nocy miałam takie sny, że ta wróżka ma taką energię, do niej tyle ludzi przychodzi, ty tak mocno czujesz energię. Eee, zaraz, Piotrusie, ci odpowiem, ty t- tak mocno czujesz tę energię, nie powinnaś tam jechać, przyczepi się coś do ciebie, przecież ty się oczyszczasz, oczyszczasz czakry, a teraz będziesz jechała do wróżki. No i ja tej mojej przyjaciółce powiedziałam, mówię, słuchaj, ja pojadę z tobą, bo ja ci obiecałam, ale to jest ostatni raz, kiedy ja jadę do jakiejś starej cyganki, która po prostu przyjmuje ludzi jak leci, którzy przyjeżdżają do niej z jakimiś swoimi problemami, bo ja nie chcę, żeby ich trudna, ciężka energia się do mnie przyczepiła. I wiecie co? My pojechałyśmy do tej cyganki i ja tak mocno nie chciałam tam jechać. Tak mocno nie chciałam tam jechać i tak, i tak sobie myślę, mówię, po co mi to było? Wiecie, że my pojechałyśmy dwieście kilometrów i ja mówię do tej mojej przyjaciółki, idź pierwsza, ja pójdę po tobie. I moja przyjaciółka tam weszła i wyszła od razu. Ja mówię, co tam jest opóźnienie? A ona mówi, nie, ona nas nie przyjmie, bo ona się tak źle czuje, tak się pół godziny temu rozchorowała, że ona nas nie przyjmie. Ja mówię, a ja uśmiech na twarzy. I mówię, ja cię przepraszam, no bo ja tak nie chciałam tam iść, a w moim świecie teraz jak ja czegoś nie chcę, to się wydarzy wszystko, żebym ja tego nie zrobiła. I ja mówię, ja cię przepraszam, bo ja myślałam, że chociaż ty skorzystasz, ale widocznie też nie potrzebujesz. Więc wiecie, więc to jest tak, że jak tego live'a nie chciałam zapisywać, tamtego live'a i naprawdę nie mogłam. Nie mogłam, tam się coś, coś się zepsuło i to wiecie, ja bym mogła próbować jeszcze raz, ale mówię nie. Dla mnie to jest znak. Nie chcesz tego robić? Wszechświat ci powiedział, nie rób nic przeciwko sobie. Będą inne live'y, które zapiszesz, tego nie zapisuj. I zostawiłam.